Koncert 27 września Jennifer Lopez bez wątpienia powinien być wielkim wydarzeniem z kilku co najmniej powodów. No przede wszystkim dlatego, że przyjeżdża do nas artystka, która nigdy w naszym kraju nie występowała, a wiemy z doświadczenia, że takie koncerty w Polsce cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, jednak ta chłonność tego polskiego rynku na artystów, których jeszcze Polacy nie widzieli, jest bardzo duża. Druga sprawa, że to jest artystka, która nadal jest dzisiaj na tym światowym, najwyższym możliwym topie. Wydaje wspaniałe płyty, single, które są na najwyższych miejscach list przebojów w wielu różnych krajach na całym świecie, a więc to ona dzisiaj świętuje triumfy, zresztą ostatnia dekada także do niej należała. Kolejna sprawa, że to jednak ona przedstawia podczas takiego koncertu wielkie, wspaniałe show. To jest prawdziwe amerykańskie show, a oczywiście w stosunku do Amerykanów można mieć różne wątpliwości czy zastrzeżenia, ale czego jak czego, tej umiejętności tworzenia wielkiego show no bez wątpienia im odmówić nie można. No i kolejna, chyba ostatnia rzecz to to, że Jennifer Lopez, jak chyba mało która artystka, wyjątkowo pasuje do tego obiektu PGE Areny w Gdańsku, bo i ona jest piękną kobietą, a stadion również przedstawia się niezwykle fantastycznie, ekskluzywnie, a więc te dwa elementy bez wątpienia się ze sobą dobrze łączą. No i ostatni jeszcze argument, staraliśmy się ułożyć tak ceny biletów, żeby ten koncert był w miarę dostępny dla jak najszerszej publiczności. Średnia cena biletu to jest raptem 130-140 zł. To są jak na koncerty, które się dzisiaj w Polsce organizuje, ceny rzeczywiście raczej z tych dolnych rejonów, nie są ceny zawyżone. Najtańsze bilety będą kosztowały 99 zł, a więc mam nadzieję, że każdy albo przynajmniej większość z tych, którzy zechcą, będą mieli ochotę na to, żeby zobaczyć na żywo koncert Jennifer Lopez, będą mogli także to zrobić ze względów czysto finansowych. Krótko mówiąc, mam nadzieję, że 27 września wszyscy będziemy świadkami tutaj w Gdańsku wspaniałego, niezapomnianego widowiska.